Siemano byczki, z tej strony wasz ulubiony youtuber i jest troszeczkę późna godzina, ponieważ nagrywam to o pierwszej w nocy. Więc sorry, jakbym mówił troszeczkę ciszej, ale nie chcę nikogo w chacie obudzić. Tą serię pewnie znacie, więc nie trzeba nikomu tego przedstawiać. Jesteśmy sobie na One Blocku. Sorry za tego laga, po prostu jak stoimy na tym bloku, to będzie nas lekko przycinać. Z tego co pamiętam, to ta mapka lekko u mnie nie działała poprzednio, jak ją zainstalowałem. Więc odinstalowałem ją i zainstalowałem ponownie. Mam nadzieję, że teraz będzie działać ok. Problem z nią polegał na tym, że wiecie, jeżeli zniszczyliśmy ten blok i później pojawiały się następne fale, włączyliśmy świat i wyłączyliśmy, to musieliśmy znowu zaczynać od pierwszego poziomu, więc sprawdzimy, czy to będzie działać w momencie, kiedy przejdziemy na wyższy etap. Ok, tutaj nam wyskakuje napis, że mamy dziesięć faz, musimy przejść każdą i na końcu będziemy walczyć z... normalnie będziemy pokonywać smoka. Powiększymy sobie naszą wyspę. Okej, przez przypadek to zrobiłem, nie chciałem jej zrzucać. Dobra, dostaliśmy jakąś skrzynkę, w której są nasionka i jabłko, więc jeżeli będziemy chcieli coś jeść, to już mamy jakieś jedzenie. Fajnie, że nam ten dirt się rozrósł na bok, więc będziemy mieli tutaj zaraz trochę zielono. Ale chyba najbardziej czekamy na skrzynkę, w której będzie sadzonka, dzięki czemu będziemy mogli posadzić sobie tutaj jakieś pierwsze drzewo. Tak właściwie zrobimy sobie crafting i będziemy używali drewnianych narzędzi, bo nie wiem czemu wszystko kopię ręką. Ogólnie scroll mi nie działa, więc trochę różnie to scrolluję należycie. Mamy cztery narzędzia, nie wiem czy cztery będą potrzebne czy nie. <laughs> Będzie ciężko scrollować pomiędzy nimi, jak ten scroll raz się cofa, raz nie, ale kiedyś sobie kupię lepszą myszkę, to będzie większa chillera. Kurde, jak stajemy na tym bloku, to czasami myszka nam ucieka w bok i musimy uważać, żeby się przez przypadek nie podkopać, bo to może nam zakończyć śmiercią się dla nas. Co ja powiedziałem przed chwilą? Może to się po prostu zakończyć śmiercią. Dobra, dostaliśmy pierwszą sadzonkę drzewa, więc ją sobie tutaj posadzimy. O nie, już myślałem, że spadnie na dół. Jakie to by było złe jejciu. Posadzimy sobie ją tutaj, wiecie, dookoła zabudujemy. Może po dwie kratki w każdą stronę. Okej, tutaj z drewna zabudujemy na bogato. Kto bogatemu zabroni. Postawimy tutaj skrzynkę, od razu odłożymy sobie wszystko, no bo tak szczerze to nam jest niepotrzebne. Dobra, tą pochodnię sobie jednak postawimy tutaj obok drzewka. W ogóle mam autojumpa włączonego. Halo, po co mi to? Poziom trudności trudny, na pewno chcemy na nim grać. No dobra. I to było na sterowaniu, kradanie, automatyczne skakanie, okej, dobra. W ogóle nie jestem przyzwyczajony, że na tej nowej wersji sterowanie tak wygląda. Normalnie wyglądało to trochę inaczej. I patrzcie to, jeżeli podejdziemy sobie tutaj i zniszczymy ten blok, może źle stoimy, a czasami nam tą myszkę tak jakby przerzuci, że będziemy kopali pod sobą. No i to jest najgorsze, co może być, no bo wtedy od razu polecimy na dół i stracimy wszystkie nasze itemy, które wykopiemy, które wykopaliśmy, w sumie tak o powinienem powiedzieć. Okej, mamy świnkę, weźmiemy ją tak, tak wiecie, na bok. Żeby, żeby nie spadła jak ta poprzednia. Dobra, mamy też krowę. Krowę też sobie weźmiemy. Kurde, ta wyspa zaraz się mała zrobi, jak tutaj nasz tyle się pojawi. Nie, nie za bardzo wiem, jak powinienem to ładnie jakoś rozbudować, więc nie wiem, może póki co sobie to po prostu dirtem rozbuduję, żeby było ładnie. Tworzymy tutaj nasz nowy, piękny świat. Cały. Więc tutaj sobie dirtem powiększymy. Nawet jeszcze o dwa razy, o dwa bloki możemy powiększyć w bok, więc sobie to zrobimy. I jeszcze chyba w tą stronę jeden raz. No i kopiemy dalej. Potrzebujemy kamienia, żeby nie kopać tymi drewnianymi narzędziami. Okej, dwie sadzonki na bogato. Wow, mega. Posadzimy sobie to tutaj, tutaj. Zobaczymy, jak szybko urosną. Ole, mamy owce.
Owca to jest przecież najlepsza rzecz, jaka może być. Z niej przecież tyle wełny może być. Rozbudujemy całą wyspę dookoła z wełny. Przyszły nam kurczaki. One mają takie demoniczne oczy. Aż strach w ogóle je trzymać na wyspie. Dobra, mamy kolejną owcę, super. Drzewo nam też urosło. Ale ja mam plan dla tych owiec taki specjalny, bo dzięki temu, że ich będzie tutaj dużo, znaczy no jeżeli sobie je rozmnożymy, to ich będzie dużo, to możemy dosyć ciekawą budowlę z wełny wbudować, tylko że to dopiero później. Póki co w ogóle jest straszna bieda, bo jeżeli powiększymy sobie tą wyspę, to zaczną nam się tutaj respić potwory i fajnie było ją oświetlić, ale żeby ją oświetlić tą wyspę, będziemy potrzebowali e, niestety... Kurde, jak to się nazywa, węgla. No i teraz pojawia się problem, no bo żeby zdobyć węgiel, to musimy przepalić drewno, y, drewnem na przykład, albo deskami, ale do tego potrzebujemy pieca, a nie mamy drewna, więc nie za bardzo mamy jak to zrobić, ale dobra, idźcie sobie. Nie, prawie ją rzuciłem. Idź sobie tam, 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 sobie idź tam, o, o, tam, o. Żebyś tam tu nie spadła. Zaczyna się robić noc, mam nadzieję, że nic mi się tutaj nie pojawi. Jakby się coś pojawiło, to wrzucę sobie wszystko do skrzynki, no i kopiemy dalej. Nie wiem, czy w ogóle to się nie popsuło, bo mam wrażenie, że to już dawno temu powinno, powinno nie, nam level wbić. Chociaż z innej strony możliwe to jest tak, że nie musimy wykopać ileś bloków, tylko musimy wyspę powiększyć i dopiero wtedy nam się level wbije. Kurde, możliwe, że tak jest właśnie. Dobra, udało nam się wbić level. Ja już chciałem sprawdzać na internecie, czy na pewno nie powinienem wyspy rozbudowywać, bo no to było mega dziwne, że ja już tyle wykopałem, a tutaj nic się nie ruszyło. Ale dobra, mamy w końcu level, w którym będą, będzie kamień. Dobra, co dostaliśmy ciekawego? Dostaliśmy na pewno grass blocka, sadzonki, jakby nam nie wypadły, których nie potrzebujemy, tak szczerze. W sumie wszystko sobie odłożymy, bo niczego z tego nie potrzebujemy. Magazyn będziemy chcieli sobie później przenieść gdzieś dalej, bo tutaj będzie, będą nam się pojawiały jakieś groźniejsze potwory. Okej, pierwszy kamień mamy. W końcu, nareszcie. Będziemy mogli robić pochodnie, jak uzbieramy osiem. W życiu nie sądziłem, że będę cieszył się z tego, że zrobię piecyk. Ale dobra, postawmy go tutaj i niech się przepala nam drewno. Okej, ja przepalam drewno, a nam węgiel właśnie wypada. Trochę błąd z mojej strony, no ale trudno. Może tych pochodni nigdy nie jest za dużo, czy coś. Okej, żelazo. Nie mamy jak go wykopać, jeżeli nie będziemy mieli kamiennego kilofa, więc sobie zrobimy. Od razu weźmiemy sobie trochę więcej desek. Może przy okazji więcej narzędzi zrobimy. Stać nas na wszystkie? Nie mam pojęcia. Czekajcie, zaraz sprawdzimy. Tutaj, tutaj, tak, nawet jedno nam zostanie. No i co, żegnamy się z naszymi drewnianymi. Niepotrzebne nam są. Wyrzucamy je do Voida. Kurde, gra nam je wraca do ekwipunku. Dlaczego one nie chcą wylecieć? Czekajcie, tutaj może wyrzucimy. Halo, co to jest jakaś zaklęta? Łopata czy co, że ona nie chce nam wypaść z ekwipunku. Ale dobra, pozbyliśmy się jej. Okej, mamy grzybową krowę, chcemy ją mieć na wyspie, bo z niej mamy nieskończone jedzenie, więc na pewno się nam tutaj przyda. Kolejna, kolejna się już nam nie przyda, nie będziemy ich rozmnażać, ale dobra, jak już uciekła nam zamiast spaść, to niech będzie. Okej, mamy skrzynkę, w której mamy drewno i piórka. To drewno się przyda, bo ono ładnie wygląda, ale piórka? Po co nam piórka? Okej, zombiak się zrespił, nawet dwa. Dobrze, że od razu mogliśmy ich zrzucić. <laughs> Ja na początku się zastanawiałem w ogóle, co to się pojawiło, zamiast od razu ich bić. Trochę błąd z mojej strony, no ale cóż, życie. Dobra, patrzcie to, widzowie, zrobimy sobie schodki i teraz te schodki sobie weźmiemy tu. O, jajko w ogóle nam zniosła kura. <laughs> I teraz z tych schodków, wiem, że to może słabo będzie wyglądać i w ogóle tak blisko koło Voida, więc będziemy mogli sobie w każdej chwili spaść na dół, ale później je sobie jakoś poszerzymy. Pójdziemy do góry i tutaj zrobimy naszą pierwszą farmę. Mam nadzieję, że jakoś ładnie to będzie wyglądało. Nie no, na pewno nie będzie ładnie wyglądało, ale lepsze to niż nic. Dobra, skończył mi się dirt, muszę skoczyć szybko do skrzynki. Tutaj mam aż staka, całe szczęście, żebym tylko z nim teraz nie spadł. Dobra, wiaderko z wodą, jakieś pochodnie i już to będzie jakoś tam fajnie wyglądało. Jeszcze mam jeden pomysł, nie wiem, czy to w ogóle ładnie będzie wyglądać, czy nie, ale Myślę, że możemy tak zrobić. W sensie, no, na... O, co ty chcesz mnie zrzucić? Jaka dzika w ogóle świnia. <laughs> Nie, co tu robi owca? Halo, ciebie tutaj nie powinno być. Co ty tu robisz? Niedobrze, że tu przyszła, bo ona się tutaj nie nadaje. Jeszcze przez nią tracimy coś. Okej, dobra, to sobie wylejemy tutaj. Przez coś miałem na myśli to, że ona spadnie i będziemy mieli tylko jedną, a tego na pewno nie chcemy. Dobra, na bok idź. Będziesz tam tylko przeszkadzać i zrobię przez ciebie krzywo. Okej, co ja tu zrobiłem? Ja mam jakiś problem ze sobą, czy co? A w ogóle da się tutaj stawiać co? Da się w schodku stawiać wodę? Od kiedy? Oszukaliśmy tą grę chyba. Dokładnie tak. Idź na dół, idź na dół, idź na dół. Mam nadzieję, że nie zabije się spada. Zabiliśmy ją. Niedobrze. Le- lekki fail z mojej strony. Dobra, wiecie co? Już wypadałoby coś zrobić, żeby te owce tam nie wchodziły, ani inne zwierzęta do góry. Najlepiej to chyba było tutaj furtkę postawić. Furtka powinna ich zatrzymać, więc na szybko sobie zrobimy furtkę, żeby sytuacja taka się nie powtórzyła. Dobra, mamy furtkę i teraz pytanie w ogóle, czy ta furtka będzie tutaj cokolwiek blokować, jak ją zrobimy tutaj mniej więcej. Halo, da się postawić tutaj furtkę? I no tak średnio cokolwiek blokuje, więc potrzebne nam są jeszcze płotki. Dobra, mamy trzy płotki, cztery nam będą potrzebne, co nie? Ups, dobra, to musimy się wrócić. Dobra, i teraz patrzcie na tego trika. Zro- nie chciałem tego tak zrobić, to, to nie jest ten trik, to, to jeszcze nie to. Patrzcie, zrobimy sobie tutaj coś takiego, tutaj coś takiego, tutaj sobie zrobimy tak i teraz na pewno, chociaż tędy będą mogły wtedy wejść. Dobra, to jednak bez tego na dole, to, to nie ma co kombinować. Okej, no i taka, takie będzie wejście do naszej farmy. To sobie przestawimy trochę na bok. Tutaj nie zniszczyłem tej wody. Jezu, jakbym ją zniszczył, to przecież to był, była najgorsza decyzja w moim życiu. Robimy sobie drewnianą motykę, bo szkoda na kamienną. Idziemy sobie zasadzić zboże, żebyśmy mogli owce rozmnażać. Chociaż teraz jak mamy jedną, to chyba średnio rozmnożymy. Dobra, tutaj mamy taką naszą wstępną farmę. Wygląda to póki co tak, ale wiecie, nie ma co za dużo ode mnie oczekiwać. No i co, kopiemy, żeby nam wypadła tylko kolejna owca, to najważniejsze. Okej, dostaliśmy jakąś przeklętą skrzynię, coś takiego. Wygląda trochę jak zgniłe krowy w Twierdzy Krzyżowiec, jeżeli ktokolwiek zna taką grę. Wow, od razu rzuciliśmy tego pająka. Przez przypadek totalnie mu tego hita sprzedałem. Zabawnie. A co my w niej dostaliśmy? Marchewki. Ej, marchewki możemy sobie posadzić u góry. Jakieś grzyby chyba? Nie wiem, czy to w ogóle z tej skrzynki było. <laughs> Co tutaj robi królik? Dobrze sobie to zagrodziliśmy, to przynajmniej nam tam nie wejdzie. Możemy tak sadzić tą marchewkę? Dobra, udało się. Co? Zrzuciłem tą świnkę. Ej, nie, nie wchodźcie tutaj. Nie wchodźcie tutaj. To jest niebezpiecznie. Dobra, padł nam kilof, ale żeby przyspieszyć trochę nasze kopanie, to po prostu zrobimy sobie żelazny. Dobra, bierzemy trzydzieści... Okej, kolejne jajka. Czemu ich tutaj aż tyle się pojawia? Bierzemy te nasze trzydzieści dirta i po prostu rozkładamy sobie w tą stronę, żeby powiększyć naszą wyspę. No i żeby te zwierzęta nam tak nie spadały, bo szkoda ich trochę. Ja chyba za dobry po prostu dla nich jestem. Tutaj sobie rozświetlimy, żeby nic nam się nie pojawiło. Dobra, wiecie co widzowie, chyba mamy pecha. Próbowałem trafić, żeby nam się pojawiła kolejna owca, ale totalnie nie chce wypaść, więc no trudno. Yy, spróbujemy sobie drugim sposobem na pojawienie się tej owcy jest po prostu rozbudowanie tej wyspy, bo jest jakaś szansa, że po prostu na trawie nam się pojawi. Dobra, jest jeden sposób w Minecrafcie, żeby sprawdzić, czy mamy szczęście. Mamy cztery jajka. Nie mamy szczęścia, nie mamy szczęścia i nie mamy szczęścia. Dobra, to znaczy, że mamy dzisiaj pecha po prostu. Myślałem, że chociaż jedna kura nam się zrespi, ale w ogóle kury można rozmnażać nasionkami, prawda? Aha, dobra, my wszystkie posadziliśmy. Oprócz tego mamy chyba tylko jedną kurę. Ej, dziwne, bo przed chwilą było ich więcej. Co się z nimi stało? One same pospadały? Nie, no chyba tak by nie zrobiły.
Ten królik prawie tą świnię przed chwilą zrzucił. Ten Minecraft taki realistyczny. Dobra, pojawiają się takie ciężary w związku z tym, że prawie jedzenia nie mamy i musimy jeść arbuzy, które dają tylko jeden głodu, ale nic innego nie mamy do wyboru. Dobra, kolejna szansa. Mieliśmy pięć jajek. Te cztery pierwsze nie wpadły, ale czwarte wpadło. Wow, super. Dobra, kolejny poziom, już chyba trzeci, więc nawet ładnie. Co dostaliśmy? Dostaliśmy pustą mapę, którą chyba możemy sobie użyć. Będziemy mieli tutaj mapę naszej wyspy. Ale póki co do mnie, nam nie jest to do niczego potrzebne. dwadzieścia dziewięć węgla aż mamy. Wow, to dosyć sporo. Przepalimy sobie nasze żelazo, żeby mieć full żelazne itemy, a nie tylko kilof. Może to przyspieszy trochę nasze kopanie. Zresztą zobaczymy. Nie wiem, czy teraz nie będą pojawiać się nam gorsi przeciwnicy, dlatego chciałbym jakby budować sobie jakiś most gdzieś na bok i tutaj jakiś domek postawić. Zobaczymy, ile materiałów nam starczy. Wow, już myślałem, że sobie spadłem. Okej, śnieżny biom. Okej, dostaliśmy wilka, ale go musimy niestety zrzucić, bo on by mógł nam zagryć owce, a tego nie chcemy. Dobra, dostaliśmy pierwsze złoto. Te śnieżki będą zabawne, bo możemy sobie strzelać do naszych zwierząt i je męczyć. Wiem, że to jest złe, ale, ale wiecie, o co chodzi. Zawsze jest jakaś zabawa. O nie, zrzuciłem ją. Brawo ja. Dobra, i wiecie co, w tym odcinku to by było na tyle. Widzimy się w następnym. Możecie napisać, jeżeli macie jakieś pomysły na ciekawe budowle, z chęcią je zrealizuję, bo mam jakąś zajawkę na budowanie czegoś epickiego na tym One Blocku, więc piszcie wasze pomysły w komentarzu. Dzięki za oglądanie, siemano.